Zapraszamy do obejrzenia kolejnego wydania Agrowiadomości nonstop, a dziś między innymi. W każdym województwie wystąpiła susza rolnicza w okresie kwietnia i maja, tak wynika z drugiego raportu przygotowanego przez puławski IUNG. Pierwsze przypadki afrykańskiego pomoru świń w stadach trzody chlewnej A S F stwierdzono w lubelskim, warmińsko-mazurskim i zachodniopomorskim. Organizacje producentów owoców i warzyw po raz kolejny będą mogły ubiegać się o dofinansowanie na realizację działań, które mają zapisane w swoich programach operacyjnych. Korekta w skupach. Po kilku tygodniach wzrostów znów ceny wszystkich zbóż i rzepaku w dół. W skupach zwierzęcych zmiany kosmetyczne. We wszystkich szesnastu województwach naszego kraju wystąpiła susza rolnicza w drugim okresie raportowania między pierwszym kwietnia a trzydziestym pierwszym maja. Takie dane przekazał Instytut Uprawy Nawożenia i Gleboznawstwa w Puławach. Co prawda deficyt wody w ogólnym rozrachunku zmniejszył się o szesnaście milimetrów względem poprzedniego okresu raportowania, ale są miejsca, gdzie niedobory wody były bardzo dotkliwe. Największe wystąpiły na Wyżynie Lubelskiej, Polesiu i Nizinie Śląskiej, gdzie bilans wodny mieścił się w granicach od minus stu siedemdziesięciu do minus stu osiemdziesięciu dziewięciu milimetrów. Tylko nieznacznie lepiej było na Nizinie Podlaskiej, Mazowieckiej oraz w Kotlinie Sandomierskiej. Najmniejsze niedobory wody wystąpiły w północnych oraz południowych obszarach kraju. Susza występowała w sześciu uprawach: zbóż jarych i ozimych, truskawek, krzewów i drzew owocowych oraz rzepaku i rzepiku. Największy zasięg suszy rolniczej występował wśród upraw zbóż jarych. Susza wystąpiła w prawie tysiącu siedmiuset siedemdziesięciu gminach, czyli ponad siedemdziesiąt jeden procent gmin Polski. To oznacza, że względem poprzedniego okresu nastąpiło zwiększenie o przeszło trzydzieści punktów procentowych. Suszą w tych uprawach objęta została jedna czwarta gruntów ornych kraju. W przypadku zbóż ozimych suszę notowano w prawie tysiącu sześciuset gminach, czyli niemal w dwóch trzecich wszystkich gmin Polski. Wzrost wobec poprzedniego okresu to prawie trzydzieści punktów procentowych. Suszę notowano na obszarze blisko jednej piątej gruntów ornych kraju. W ponad połowie gmin Polski wystąpiła susza w uprawach truskawek. Tu, podobnie jak w przypadku zbóż, nastąpił wzrost w porównaniu z poprzednim okresem o niemal trzydzieści punktów procentowych. Suszę notowano na obszarze ponad siedemnastu procent gruntów ornych kraju. W pierwszym raporcie notowano stosunkowo niskie wartości ewapotranspiracji potencjalnej, wynoszące dwa i sześć dziesiątych milimetra na dzień. Natomiast w drugim raporcie ewapotranspiracja wzrosła do trzech milimetrów na dzień, co spowodowało, że nastąpił dalszy wzrost deficytu wody, zwłaszcza we wschodniej Polsce. Brak opadów, zwłaszcza w maju, spowodował, że deficyt wody jest wyższy niż notowany w pierwszym raporcie. Niedobory wody dla roślin uprawnych znacznie zwiększyły się na terenie całego kraju, czytamy w raporcie przygotowanym przez IUNG.
O ponad półtora procent w porównaniu z ubiegłym rokiem spadła powierzchnia zasiewów zbóż podstawowych z mieszankami zbożowymi, informuje Główny Urząd Statystyczny. Według G U S wynosi ona około pięć i siedem dziesiątych miliona hektarów. Największy spadek, wynoszący prawie cztery i pół procent rok do roku, wystąpił w zasiewach zbóż jarych, których powierzchnia wyniosła około jeden i dwa dziesiąte miliona hektarów. Ponad czterdzieści procent tej powierzchni stanowią uprawy owsa, a dwadzieścia pięć procent jęczmienia jarego. Wśród ozimin najwięcej zasiano pszenicy, dwa i trzy dziesiąte miliona hektarów, co stanowi ponad połowę powierzchni wszystkich upraw zbożowych. Ponad milion hektarów zasiano pszenżyta ozimego. Łącznie rolnicy zasiali około cztery i pół miliona hektarów ozimin, czyli o niespełna jeden procent mniej niż w zeszłym roku. O blisko dwa procent w porównaniu z minionym rokiem spadła powierzchnia zasiewów rzepaku i rzepiku. Główny lekarz weterynarii poinformował o stwierdzeniu u świń pierwszego w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ogniska afrykańskiego pomoru świń na terytorium Polski. Ognisko wyznaczono w gospodarstwie, w którym utrzymywano dziesięć świń, położonym w miejscowości Zadębce w gminie Trzeszczany w powiat hrubieszowski w województwie lubelskim. piątego czerwca zostało opublikowane rozporządzenie numer dziewięć wojewody lubelskiego w sprawie zwalczania afrykańskiego pomoru świń u świń na terenie powiatów hrubieszowskiego, chełmskiego i zamojskiego. Zgodnie z rozporządzeniem wojewody zostały wyznaczone obszary objęte ograniczeniami w promieniu dziesięciu kilometrów wokół ogniska, w promieniu trzech kilometrów obszar zapowietrzony obejmujący część powiatu hrubieszowskiego, a w promieniu dziesięciu kilometrów obszar zagrożony obejmujący części powiatów hrubieszowskiego, chełmskiego i zamojskiego. Niestety wystarczyło kilka dni, a pomór pojawił się w dwóch kolejnych gospodarstwach w zupełnie różnych częściach Polski. Kolejne ogniska stwierdzono w gminie Kisielice w powiecie iławskim w województwie warmińsko-mazurskim oraz w gminie Kobylanka w powiecie gryfińskim w zachodniopomorskim. Nie znamy na razie szczegółów dotyczących wielkości stad utrzymywanych w tych gospodarstwach. Jednocześnie wykrywane są w Polsce kolejne przypadki wirusa A S F u dzików. W ostatnich dniach taki przypadek miał miejsce między innymi w województwie kujawsko-pomorskim, które jako ostatnie było wolne od A S F w tym roku. To oznacza, że od początku roku wirus pojawił się w każdym z szesnastu województw naszego kraju. Do hodowców drobiu trafią wkrótce deklaracje strat w związku z wystąpieniem w Polsce wysoce zjadliwej grypy ptaków. Szacowanie strat rozpoczyna Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa. Deklaracje otrzymają hodowcy, którzy w okresie występowania w Polsce wysoce zjadliwej grypy ptaków od dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku prowadzili gospodarstwa w zakresie działalności nadzorowanej, które znajdowały się na obszarze objętym ograniczeniami ustanowionymi zgodnie z artykułem dwudziestym pierwszym rozporządzenia delegowanego Komisji Unii Europejskiej oraz ponieśli z tego tytułu straty, z zastrzeżeniem, że nie ubiegają się albo nie przyznano im wsparcia z budżetu państwa, ubezpieczenia lub budżetu Unii Europejskiej oraz w stosunku do których powiatowy lekarz weterynarii nie wydał nakazu w drodze decyzji zabicia lub uboju drobiu oraz nie zakazał utrzymywania w gospodarstwie drobiu. Deklarację strat wraz z załącznikami należy złożyć w oddziałach terenowych K O W R właściwych ze względu na adres lokalizacji stada. Można to zrobić bezpośrednio, listownie oraz za pośrednictwem elektronicznej skrzynki podawczej ePUAP lub poczty elektronicznej K O W R jako skan w formacie P D F. Ostateczny termin złożenia deklaracji to trzydziestego pierwszego lipca. Od przyszłego tygodnia organizacje producentów owoców i warzyw po raz kolejny będą mogły ubiegać się o dofinansowanie na realizację działań, które mają zapisane w swoich programach operacyjnych. Wsparcie będzie realizowane z budżetu planu strategicznego dla wspólnej polityki rolnej na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwudziestego siódmego. O pomoc będą mogły ubiegać się organizacje producentów owoców i warzyw uznane przez dyrektora oddziału regionalnego arimr oraz zrzeszenia organizacji producentów owoców i warzyw posiadające status uznania nadany przez prezesa arimr. Wsparcie będzie można otrzymać na realizację działań zapisanych w programie operacyjnym w zakresie następujących interwencji. Poprawa infrastruktury służącej do planowania i organizacji produkcji, dostosowania produkcji do popytu w odniesieniu do jakości i ilości, optymalizacji kosztów produkcji i zwrotu z inwestycji oraz stabilizacji cen producentów owoców i warzyw, poprawa wyposażenia technicznego wykorzystywanego do koncentracji dostaw i umieszczania produktów na rynku owoców i warzyw, działania informacyjne, promocyjne i marketingowe w odniesieniu do produktów, marek i znaków towarowych organizacji producentów owoców i warzyw, wycofanie z rynków owoców i warzyw, działania na rzecz ochrony środowiska oraz łagodzenia zmian klimatu, a także badania i rozwój. Pomoc będzie wypłacana w formie refundacji do pięćdziesięciu procent wydatków poniesionych z funduszu operacyjnego na działania zatwierdzone w programie operacyjnym i będzie równa kwocie wpłaconych przez organizację lub związek składek na fundusz operacyjny. Jednocześnie kwota dofinansowania nie będzie mogła przekroczyć zależnie od sytuacji od czterech i jednej dziesiątej procent do pięciu procent wartości produktów sprzedanych w okresie odniesienia. Dokumenty można będzie składać wyłącznie za pośrednictwem platformy usług elektronicznych arimr od dwudziestego czerwca do dwudziestego drugiego lipca. Krajowa Rada Wieprzowiny wnioskuje do prezydenta Andrzeja Dudy o podjęcie działań na rzecz promocji eksportu polskiej wieprzowiny do Chin oraz uznania przez Chiny regionalizacji produkcji wieprzowiny pod kątem afrykańskiego pomoru świń. Uznanie przez Chiny regionalizacji produkcji wieprzowiny, która umożliwi eksport produktów z obszarów wolnych od A S F, byłoby krokiem milowym w odbudowie i rozwoju polskiego sektora wieprzowiny. Takie rozwiązanie nie tylko pozwoliłoby na skuteczniejsze zarządzanie nadwyżkami produkcji zbóż, ale także przyczyniłoby się do stabilizacji cen na rynku krajowym oraz wzmocnienia pozycji Polski na arenie międzynarodowej.
Polsko-chińskie Forum Gospodarcze stanowi doskonałą platformę do podjęcia dialogu w tej sprawie. Wierzymy, że Pana zaangażowanie i wsparcie w lobbowaniu na rzecz uznania przez Chiny rejonizacji produkcji wieprzowiny oraz promocji polskiego eksportu mogą przynieść wymierne korzyści dla całego sektora rolniczego w Polsce, czytamy w piśmie Krajowej Rady Wieprzowiny. Dziesięć lat temu wieprzowina i jej produkty były najważniejszym produktem eksportowym. Generowały wówczas sześćdziesiąt siedem milionów euro przychodu. Niestety afrykański pomór świń skutecznie ograniczył dostęp do rynków zagranicznych, co bardzo negatywnie wpływa na kondycję polskich gospodarstw zajmujących się hodowlą trzody chlewnej. Otwarcie jednego z największych rynków, jakim są Chiny, mogłoby znacznie poprawić tę trudną sytuację. Rolnicy przechowujący nawozy naturalne, zarówno stałe jak i płynne, muszą pamiętać o terminach dostosowania miejsc do ich przechowywania. Zasady te określone są w programie azotanowym z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Docelowo pojemność zbiorników na nawozy naturalne płynne powinna umożliwić ich przechowywanie przez co najmniej sześć miesięcy, zaś powierzchnia miejsc do przechowywania nawozów naturalnych stałych powinna umożliwić ich przechowywanie przez minimum pięć miesięcy. Przypominamy, że zbliża się termin na dostosowanie powierzchni lub pojemności miejsc do przechowywania nawozów naturalnych przez podmioty prowadzące chów lub hodowlę zwierząt gospodarskich w liczbie mniejszej lub równej dwustu dziesięciu dużym jednostkom przeliczeniowym. Obowiązujący te podmioty termin to trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, informują w komunikacie wojewódzkie ośrodki doradztwa rolniczego. Rolnicy mogą starać się o wsparcie inwestycji związanych z przechowywaniem nawozów naturalnych. W październiku będzie można uzyskać wsparcie między innymi w ramach interwencji inwestycje przyczyniające się do ochrony środowiska i klimatu. O tym przypomina Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Tygodniem korekt w dół można nazwać ostatnie siedem dni w skupach. Po kilku tygodniach wzrostów skorygowane na minus zostały ceny wszystkich zbóż i rzepaku. Dużo stabilniej w skupach zwierzęcych. Korekty cen w przypadku pszenicy konsumpcyjnej widoczne są w około połowie województw. Widełki cenowe w niektórych przypadkach obniżyły się o kilkadziesiąt złotych. Między innymi obie skrajne dla Polski są niższe w porównaniu z poprzednim notowaniem o trzydzieści złotych i obie notowane są w Wielkopolsce. Średnia krajowa w dół o dwadzieścia sześć złotych, co sprawiło, że znów jest ona niższa od dziewięciuset złotych. W skali miesiąca zboże to wciąż na plusie, zyskując prawie siedem procent. Dokładnie sześćdziesiąt złotych, czyli ponad osiem i pół procent zyskuje na przestrzeni miesiąca średnia krajowa cena oferowana za pszenicę paszową. W ostatnim tygodniu nastąpiła jednak korekta w dół. Średnia cena straciła dwadzieścia jeden złotych. Zmiany widełek cenowych w dziewięciu województwach i co ciekawe w pięciu miały dodatni charakter. Wśród zmian in minus była ta dotycząca maksymalnej dla Polski, która straciła dziesięć złotych. Cena minimalna na tym samym poziomie co tydzień temu.
Takie same jak tydzień temu są skrajne ceny dla Polski oferowane za tonę pszenżyta. Ale cena maksymalna zmniejszyła znacznie zasięg z pięciu do dwóch województw. Zmiany widełek cenowych w około połowie województw i wszystkie na minus, czasem dość głębokie. Korekta średniej krajowej też wyraźna, bo wynosząca dwadzieścia dziewięć złotych, co było najwyższym spadkiem wśród roślin w tym tygodniu. Trend miesięczny na ponad cztery i pół procent plusie. Niespełna trzy procent zyskuje od pierwszej dekady maja średnia krajowa cena żyta konsumpcyjnego. W ostatnim tygodniu, podobnie jak w przypadkach pozostałych zbóż, mieliśmy do czynienia z korektami w dół. Ale na mapie żyta widełki cenowe zmienialiśmy tylko w pięciu województwach. Na plus o czterdzieści złotych zmieniła się minimalna cena dla Polski, a maksymalna jest taka jak tydzień temu. Średnia krajowa zaliczyła spadek o dwanaście złotych, jeden z dwóch najniższych w tym zestawieniu. Wyraźnie spadła od ostatniego notowania średnia krajowa cena jęczmienia. Straciła ona dwadzieścia siedem złotych, co było jednym z najwyższych spadków. Co jednak ciekawe, widełki cenowe wcale nie miały tylko spadkowej tendencji, o czym świadczy między innymi wzrost obu skrajnych cen dla Polski, minimalnej o dwadzieścia, zaś maksymalnej o trzydzieści złotych. W skali miesiąca średnia cena jęczmienia utrzymuje się nad kreską na poziomie niemalże trzech procent. Najwięcej zyskującym zbożem w skali miesiąca jest kukurydza sucha. W porównaniu z pierwszą dekadą maja ziarno jest droższe o ponad dwanaście procent. Ale ostatni tydzień to korekta średniej o dwanaście złotych w dół i spadek jej wartości poniżej granicy ośmiuset złotych. Widełki cenowe zmienialiśmy w obie strony i to dość wyraźnie, zarówno na minus, jak i na plus. Widać to po skrajnych dla Polski. Minimalna zyskała osiemdziesiąt złotych, a maksymalna straciła o dziesięć złotych mniej. Z dwóch skrajnych dla Polski w przypadku rzepaku tylko maksymalna uległa zmianie, tracąc na przestrzeni ostatniego tygodnia dwadzieścia złotych. Widełki cenowe oferowane za tonę rzepaku zmienialiśmy dokładnie w połowie województw, przy czym trzy zmiany miały dodatni charakter, a pięć ujemny. Średnia krajowa w efekcie tego obniżyła się o dwadzieścia sześć złotych i jest obecnie tylko o szesnaście złotych wyższa niż to miało miejsce miesiąc temu. O szesnaście groszy wyższa niż w pierwszej dekadzie maja jest średnia krajowa cena kilograma żywca wieprzowego, a to oznacza, że trend miesięczny ma kolor zielony i jest na ponad dwuprocentowym plusie. W ostatnim tygodniu zmiany widełek cenowych w obie strony, ale nieco więcej było tych pozytywnych. To sprawiło, że średnia krajowa zyskała trzy grosze. Ze skrajnych cen dla Polski zmieniła się tylko maksymalna, która straciła dziesięć groszy. Nie zmieniły się w ostatnim tygodniu skrajne ceny dla Polski za kilogram żywca wołowego. Zresztą takie same utrzymują się już od dłuższego czasu. Od ostatniego notowania zmiany widełek cenowych w dół tylko w jednym województwie, a w dwóch przybyło danych. Średnia krajowa na przestrzeni ostatniego tygodnia w dół o szesnaście groszy. Ostatnia w naszym zestawieniu mapa jest jedyną, na której trend miesięczny ma kolor czerwony.